No i co, proszę Państwa, miała być wiosna, a tutaj dzisiaj rano w Krakowie zaskoczyła zima, więc sobie tutaj kucam w śniegu razem z oponami, które na śnieg wcale nie są, ale dzisiaj nie będzie ani o śniegu, ani o oponach, chociaż o oponach trochę będzie, bo dzisiaj będzie o kołach, które na szczęście udało mi się przetestować w warunkach pozwalających na zdecydowanie dłuższe przebiegi niż może w tej chwili w Krakowie, bo dzisiaj będzie podsumowanie testu kół, o które już ostatnio często pytaliście, no bo widzieliście te koła na różnych przebitkach, na różnych zdjęciach. To będą koła polskiej firmy, ale to nie będzie Vanlight, to będzie dzisiaj Falcon, testowe koła Falcona, które do mnie dotarły na zimowy wyjazd do Hiszpanii. Koła ciekawe, ponieważ są to dość lekkie, nowoczesne koła, które stworzono z myślą o szerszych oponach. I właśnie szersze opony na tych kołach były podczas tego testu, bo są to koła Falcon Offroad, Gravel, koła z dość wysokim stożkiem, z szerokością wewnętrzną 25 mm, ważące 1370 gramów, z oponami szosowymi 35 mm. Więc dzisiaj podsumowanie w sumie to zestawu. Czy generalnie jest to podsumowanie testu kół, ale też podsumowanie testu tych kół w kontekście takich bardzo oryginalnych, powiedzmy, opon. Co my tu mamy, proszę Państwa? Mamy koła Falcon, model gravel albo offroad, jak kto woli. No są to koła, jak sama nazwa wskazuje, stworzone raczej do jazdy z szerszą oponą, żeby nie powiedzieć w gorszym terenie, czy poza asfaltem. Aczkolwiek nie jest to też model jakoś ekstremalnie gravelowy, no z racji chociażby na wyższy stożek, chociaż mówmy się, że dzisiaj te trendy są takie, że wysokie stożki w gravelu stają się czymś normalnym. W ogóle wyścigowe koła gravelowe mają wyższy stożek. No ale są to koła stworzone właśnie z myślą o tych, którzy moim zdaniem przede wszystkim szukają jakiegoś zestawu uniwersalnego, bo są to koła dość lekkie, w topowej specyfikacji, czyli takiej z piastami DT Swiss DT240 1370 gramów, więc naprawdę przyzwoita waga. Mamy tutaj dużą szerokość wewnętrzną 25 mm plus zewnętrzną 32 mm. Mamy koła oczywiście tubeless ready, ale też hooked. To nie są koła hookless, więc nie ma problemu z doborem opon, z zastanawianiem się, czy opony będą kompatybilne, czy tam gdzieś ta opona nie zleci, czy nie daliśmy jakiejś zbyt wąskiej na przykład, chociaż tutaj producent akurat podaje nam minimalną szerokość opony 32 mm. I patrząc po tym, że to jest hooked, pewnie dałoby się założyć węższą, ale po co? Myślę, że jak ktoś szuka bardzo szybkich kół na szosę pod węższe opony, to znajdzie lepsze modele. Również w ofercie Falcona są bardziej szosowe koła. Siłą tych kół ma być generalnie uniwersalność, ale jeżeli chodzi jeszcze o samą budowę, Mamy tutaj asymetryczne obręcze, które mają sprawić, że koło będzie troszeczkę bardziej sztywne i generalnie uważam, że są to dość sztywne koła. Mamy troszeczkę smaczków takich stylistycznych, bo mamy bardzo minimalistyczne logo Falcona, które widzicie takie złote. Mamy dwa złote nyple i mamy naklejki na piasty też w kolorze złotym. Jak pewnie wiecie, DT normalnie robi grafiki w kolorze czerwonym albo białym, czasami też czarnym. Tutaj mamy złote, zrobione przez samą markę, przez Falcona. Koła kosztują około 5000 zł, ale to jest topowa specyfikacja. Tak naprawdę cena tego modelu zaczyna się od 4000 zł. Jeżeli wybierzecie model z piastami własnymi Falcona, po drodze jeszcze są piasty DT350. To nam troszeczkę podnoszą wagę, no ale też sprawiają, że te koła byłyby tańsze. Co jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, co jeżeli chodzi o takie moje odczucia? Mamy tutaj koła dość lekkie, co odczułem in plus, z piastami DT240 naprawdę fajnie się to toczy i poczucie dynamiki jest naprawdę spoko. Są to moim zdaniem dość sztywne koła, jak na koła no niesystemowe, gdzie jednak mamy zastosowane zwykłe szprychy. Mamy tutaj koła, które mają bardzo dobrą odporność na boczne podmuchy wiatru. Tutaj połączenie jednak dużej szerokości wewnętrznej, mimo wysokiego stożka, dość wysokiego stożka, mówmy się, jak na koła gravelowe, sprawia, że one są bardzo, bardzo stabilne na boczne podmuchy wiatru, nawet z taką trochę bardziej baloniastą oponą. Naprawdę jest bardzo stabilnie i to niezależnie od tego, jak ten wiatr nie wieje, bo no w Hiszpanii wiecie, że lubi w zimie wiać bardzo mocno, więc przechodząc z bardzo porównywalnych parametrami typowo szosowych kół z mniejszą szerokością, miałem odczucie duże in plus w przypadku tych kół, że one jednak są po prostu bardziej stabilne na wietrze. Jeżeli chodzi o konfigurację tubeless, ja tutaj jeździłem cały czas na tubelessie. Uważam, że przy takich szerokościach opon jak 35 mm, powyżej 35 mm, no to już warto jednak jeździć na mleku. Ja jeżdżę najczęściej po prostu na mleku. Przy mniejszych szerokościach opon szosowych jednak częściej wybieram dętki TPU. Natomiast tutaj już było na mleku. Koła do mnie przyszły z fabrycznymi zaworami, bardzo dobre trzymanie ciśnienia, zero z tym problemów ciśnienia. Ja jeździłem od około 3,5 do 3 atmosfer, w przypadku Kasi nawet poniżej 3 atmosfer, czyli około 2,8 atmosfery z przodu, 3, ponad 3 z tyłu i pompowałem te opony w zasadzie raz na tydzień i ubytki około 0,3-0,4 atmosfery w takim okresie, więc bardzo dobra współpraca z tymi oponami, no ale też zero zastrzeżeń, jeżeli chodzi o jakieś wykończenie tych kół. Też tak patrząc po detalach, jak zakładaliśmy te opony przed wyjazdem w serwisie razem z Kubą, z mechanikiem, przyglądaliśmy się tym kołom, ponieważ no nie mieliśmy jeszcze do czynienia z żadnym produktem Falcona, przyglądaliśmy się detalom, no nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń gdzieś do jakości spasowania, do wykończenia obręczy, no ale też umówmy się, że jeżeli chodzi o koła, za które płacimy jednak przynajmniej te 4000 zł, no to powinno być to czymś normalnym, że już żadnych zastrzeżeń do wykończenia, wykonania nie ma. Jakie największe plusy, jakie największe minusy? Dla mnie największe plusy to przede wszystkim Stosunek ceny do sztywności, do aerodynamiki, do wagi. Są to dość lekkie koła, zwłaszcza w tej specyfikacji, które dzięki wyższemu stożkowi naprawdę dobrze sobie radzą z odpornością na wiatr i dają poczucie naprawdę szybkiej jazdy. Nawet z takimi oponami 35 mm. Myślę, że wybitna większość osób, która wybiera tego typu koła, a zauważyłem, że osoby, które kupują takie koła w przedziale od 4 do 5 tysięcy złotych, bardzo często przesiadają się po prostu z jakichś fabrycznych kół, które mieliście w swoim rowerze. I przesiadka na takie koła, mimo tego, że nie jest to teoretycznie jakiś ultralekki model szosowy, tylko model stworzony też do jazdy troszeczkę w terenie, w połączeniu nawet z tak szeroką oponą jak 35 mm, raczej da wam poczucie zwiększonej dynamiki, po prostu poczucie progresu, że jednak sprzęt się rozwinął i że jeździcie lżej i szybciej. Więc to było dla mnie duże, duże zaskoczenie i plus. No może nie tyle zaskoczenie, po prostu to jest moim zdaniem duży plus tych kół. Fajna dynamika, fajna sztywność, no piasty DT240 toczą się naprawdę spoko. Koła dość sztywne. Zastanawiam się, czy w przypadku osób, które chciałyby zbudować takie lekkie, ale bardzo komfortowe koła gravelowe, czy to jest najlepszy kierunek. Może nie, jednak wysoka i mimo wszystko asymetryczna obręcz sprawia, że są to koła raczej nastawione moim zdaniem właśnie albo do takiego jeżdżenia road plusowego, gdzie one mają też na szosie nam zastąpić koła typowo szosowe, albo mają służyć faktycznie do ścigania się, nawet z taką szerszą oponą, ale jednak tam, gdzie jest nacisk na prędkość, że nie jest to zestaw kół stworzony z myślą o komforcie, no ale też tak naprawdę patrząc na tą konkretną konfigurację, na budowę, można się tego domyślać. Co jeśli chodzi o opony, bo tutaj też parę słów warto powiedzieć, pewnie część z Was pewnie interesuje w ogóle zestawienie w ogóle tych komponentów, tych opon z tymi konkretnymi obręczami. Duże zaskoczenie, bo na początku spodziewałem się, że te opony będą dużo bardziej mułowate niż są. Jak sobie popatrzycie na Cycling Tire Rolling Resistance, no to szału nie ma. Tego typu opony jednak też troszeczkę ważą, więc no nie są to najszybsze opony, porównując to, nie wiem, z jakimiś typowymi szosowymi 30-kami, dwójkami czy 30-kami. Znaczy de facto to jest typowa szosowa opona, tylko ma większą wagę i większą szerokość niż mniejsze wymiary, niż węższe opony. Ale wrażenia były dość zaskakujące, bo jednak przechodząc troszeczkę cięższych kół z węższymi, lżejszymi oponami na odczuwalnie lżejsze koła z szerszą i troszeczkę cięższą oponą i tak finalnie miałem wrażenie, że zestaw ten jest szybszy, więc przesiadając się z poprzednio testowanego zestawu właśnie na ten, mimo zwiększenia szerokości opony byłem bardzo zaskoczony tym, że miałem wrażenia, że dynamika jazdy, że ogólnie na przykład jakość jazdy w sensie szybkości na podjazdach rośnie, więc duże zaskoczenie in plus, więc bardzo fajny element tych opon. Dobra przyczepność na nawierzchni zarówno suchej, jak i mokrej, no ale tutaj siłą rzeczy mamy dość znaną mieszankę gumy, dość znane opony, które dodatkowo mają niższe ciśnienie i większą szerokość, więc tak naprawdę skoro znam te opony z wersji węższej i tam uważałem, że trakcja jest ok, no to tutaj tak naprawdę powinno być tylko lepiej i lepiej. Tak naprawdę Jest plus za wytrzymałość, bo oprócz tego, że jeździłem tak typowo road plusowo, po prostu przede wszystkim po asfalcie i czasami po jakichś gładkich szutrach i na przykład betonie, to też nie ukrywam, że zdarzyło mi się na tych oponach trafić na naprawdę srogi gruz i ci z Was, którzy śledzili relacje z Calpe na przykład na Instagramie czy na Stravie, to widzieli, o co chodzi. Tam często było tak, że ja sobie jechałem parę kilometrów fajnym szutrem, no ale nagle robiło się 18% pod górę i kamienie gdzieś tej wielkości albo tej wielkości, jak to w Hiszpanii, albo ostre skały. No i wiadomo, to nie są opony do tego, one się do tego absolutnie nie nadają, natomiast przejeżdżałem w takich warunkach, oczywiście walcząc o życie, no bo to komfortowe absolutnie nie jest, ani mądre, natomiast dało się przejechać i po tym okresie nie widzę absolutnie żadnych uszkodzeń na tych oponach. I to jest naprawdę imponujące, bo te kamienie nadśródziemnomorskie z południa Europy, te skały, one są po prostu ostre, są dość niewdzięczne dla opon, więc zaskoczyło mnie to, że nie ma jakichś śladów uszkodzeń i te opony są dużo bardziej trwałe niż podejrzewałem, ale z drugiej strony, jeżeli miałbym powiedzieć jakieś wady tych konkretnych opon, to jednak waga. Trzeba o tym pamiętać, że to jest swoją drogą ciekawa, ciekawa luka na rynku, że dalej jest tak, że te opony są dość ciężkie, jak sobie popatrzycie na ich wagę, więc jeżeli chcielibyście taki ekstremalny zestaw, gdzie macie większą szerokość, która daje wam możliwość założenia niższego ciśnienia i więcej komfortu, więcej trakcji i jakąś tam możliwość jazdy po gładkim szutrze, no to dałoby się to zrobić jeszcze lżej i pewnie ta luka na rynku jest i to, no, chociażby opony René Herse na przykład, jest to marka, która ma ekstremalnie lekkie opony z większą szerokością. Tutaj jednak ta waga jest dość duża, więc jeżeli macie na przykład już jakieś swoje konkretne koła i zmienicie po prostu opony w tych kołach, nie tak jak w tym przypadku, że ja też odchudziłem zestaw samymi kołami, no to odczujecie, że tutaj waga tych opon jest dość duża. No a waga tych opon w wersji 40 mm w ogóle jest bardzo duża, jest porównywalna z wieloma oponami normalnie z bieżnikiem, więc jest to troszeczkę bardziej kontrowersyjne, ale ten zestaw zaskoczył mnie tym, jak dobrze sobie poradził, naprawdę dając dużo przyjemności na dobrych asfaltach, a przede wszystkim nie poddając się w warunkach, do których wydaje mi się, że te opony zupełnie nie są stworzone. Materiał oczywiście oznaczam jako sponsorowany, bo koła dotarły do mnie od producenta, nie kupiłem ich, więc wszystkie tego typu materiały oczywiście oznaczam jako sponsorowane, żebyście mieli tej przejrzystość, skąd się te produkty biorą, jak to działa. Póki co Wam oczywiście dziękuję. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tych konkretnych kół albo właśnie tej konkretnej konfiguracji, na przykład też opon, to piszcie w komentarzach, chętnie uzupełnię. Póki co dziękuję.